Moim i Państwa gościem jest dzisiaj Ryszard Petru, Instytut Myśli Liberalnej, były lider Nowoczesnej. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana.
Czy ja rozmawiam dzisiaj z kandydatem na parlamentarzystę?
Tak, cały czas pan rozmawia z kandydatem na parlamentarzystę.
Ale będzie pan formalnie zgłoszony jako kandydat na posła na Sejm Rzeczpospolitej, panie pośle?
Zobaczymy.
Ale to od pana zależy.
Nie tylko.
A od kogo jeszcze?
Wie pan co, no to chyba są banalne pytania. No, będą rejestrowane listy, zobaczymy. W każdym razie zgłosiłem swoją otwartość do startu do Sejmu w okręgu, w którym startuje Sławomir Mentzen. Uznałem, że start do Senatu w miejscu, które jest ważne lokalnie, ale nie jest ważne ogólnopolsko, nie byłoby właściwe. Stąd też wycofałem moją kandydaturę z Paktu Senackiego i złożyłem ofertę startu do Sejmu. I na tym bym w tym momencie zaprzestał, bo nie chcę wchodzić w kuchnię polityczną. Ja generalnie daję się do dyspozycji, chcę walczyć zarówno z PiS-em, czyli wygrać z PiS-em chciałbym jako opozycja i zatrzymać Konfederację, bo to uważam największe zagrożenie dzisiaj dla demokracji, dla gospodarki, czyli czarno-brunatna koalicja, która może się nam wyłonić po wyborach.
Z całym szacunkiem, ale mówi pan, że zamierza pan kandydować na posła, później zbywa pan pytania, twierdząc, że nie chce na ten temat rozmawiać, bo jeśli pan ogłasza to, że będzie chciał kandydować na posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, no to nasi widzowie, wyborcy mają chyba prawo wiedzieć, z jakiego komitetu, z jakiego ramienia, czy pan będzie tworzył swój własny komitet.
Wie pan co, ale zasada jest taka, że najpierw się ustala, a potem się takie rzeczy informuje, w związku z tym pan pozwoli, że jest złą zasadą, żeby przez media informować o takich rzeczach Polaków.
No ale to pan najpierw chyba pan poinformował, najpierw pan poinformował, że będzie, ale najpierw pan poinformował, że...
Wie pan, ale proszę mi dać skończyć, bo pan mi przerwał. No, chciałem wytłumaczyć, że ja rozumiem, że dziennikarze oczekują pewnej informacji, z kim kto rozmawiał, co ustalił. Jeszcze raz powiedziałem, co powiedziałem. Oddaję się do dyspozycji, jestem skłonny startować do Sejmu. Listy, jak pan dobrze wie, nie są zarejestrowane. Mam jeszcze parę tygodni na rejestrację list i wszystko jest możliwe. W związku z tym pytanie jest takie, jakie jest polskie wyzwanie. Wydaje mi się, że ten okres wakacyjny, pomimo że gorący może politycznie, ale przykłada mniejszą jakby uwagę Polaków, za 2-3 tygodnie, kiedy zbliży się wrzesień, sytuacja może być inna i to jest taka ostatnia prosta na wybory. Bardzo ważne będą wtedy sondaże, bardzo ważne będzie wtedy to, jakie ugrupowanie będzie miało potencjał wzrostu, a jakie nie. To można zbadać już na półtora miesiąca przed wyborami. W związku z tym mogę powiedzieć tylko tyle, że mam poważne obawy, że potencjał wzrostu ma cały czas Konfederacja i jeżeli nie zatrzymamy, to ona będzie decydować o tym, jaka formuła rządu będzie miała miejsce w Polsce. Jestem przekonany, że albo poprą PiS formalnie, czyli wejdą w koalicję, albo poprą nieformalnie, czyli na zasadzie wsparcia poprzez wejście do spółek Skarbu Państwa lub różnej innej formie, włącznie z przejściem jakiejś części posłów. No i to jest, uważam, czarny scenariusz, bo może być gorszy rząd obecnego, niestety.
A panie pośle, komu pan złożył ofertę gotowości do startu w wyborach parlamentarnych?
Widzę, że pan jest uparty, ale rozumiem, no bo taka robota, w związku z tym moja praca jest pana taka.
Nie, no ja nie jestem uparty, ja zadaję proste, podstawowe pytania, panie pośle. Proszę nie przyjmować tego osobiście, ale pan ogłosił start w wyborach, więc my się zastanawiamy, z jakiej listy ewentualnie pan kandyduje.
Nie, to nie są podstawowe. Podstawowe pytania,
No, pan się doszukuje złośliwości z mojej strony. Wydaje mi się, że zadaję całkiem oczywiste pytania, absolutnie bez obrzydzenia w stosunku do pana.
nie złośliwości, to nie są złośliwości. Ale pan doskonale wie, jako profesjonalny dziennikarz, że na takie pytania trzeba być niepoważnym, żeby odpowiadać, w związku z tym, że zasada jest taka, najpierw się ustala, a potem się informuje, a nie najpierw się informuje, a potem się ustala.
No ale to przecież pan najpierw poinformował o tym, że zamierza kandydować do Sejmu bez szczegółów.
Uważam, że zarządzanie polityką przez media jest niewłaściwe.
Czyli pan najpierw poinformował, a później ma dojść do ustaleń, jak rozumiem.
Nie, powiedziałem, że wolę startować, lepiej będzie, jak będę startował do Sejmu, z okręgu, w którym startuje pan Sławomir Mentzen, chciałbym się z nim zetrzeć twarzą w twarz. I na tym polega to stanowisko. Pan pozwoli, że w ramach opozycji został ogłoszony pakt senacki. Jak dobrze wiemy, bardzo mało było przecieków w tej kwestii. I to jest, uważam, duży sukces, dlatego że udało się stworzyć porozumienie czterech ugrupowań, dosyć takie spójne i wszyscy to odebrali jako sygnał, że opozycja jest w stanie się dogadywać. Dlaczego? Dlatego, że przez kilka miesięcy pan senator Zygmunt Frankiewicz prowadził to po cichu i nikt nie zadawał takich pytań, na które trzeba byłoby w sposób niezręczny odpowiadać. I to jest sukces. Sukcesem jest to, jak ustala się coś w kuluarach, w gabinetach, a potem się ogłasza w spójny sposób i na tym bym zaprzestał.
Żałuje pan, że nie ma pana w ramach Paktu Senackiego?
Nie, nie żałuję, dlatego że sam się wycofałem.
A dlaczego pan się wycofał? Bo to też wielu zastanawia.
<clears throat> No, przed chwilą panu powiedziałem, ale powtórzę jeszcze raz, uznaję, że dzisiaj mamy znacznie większe wyzwania i są miejsca, w którym jakby starcie senackie jest ogólnopolskie, jest ważne, a są też miejsca, gdzie jest ważne oczywiście, ale ma wyłącznie charakter lokalny i uważam, że to oznaczałoby jakby wyłączenie się mojej skromnej osoby z kampanii wyborczej, którą na przykład za pomocą naszej rozmowy uprawiam na poziomie ogólnego całego kraju. I stąd też taka decyzja, wydaje mi się, że ona zrozumiała i mam nadzieję, że będą z niej jakby dobre owoce. Proszę pana, mamy mniej niż de facto 2 miesiące do wyborów i w związku z tym uważam wszystkie ręce na pokład. Bardzo mi zależy na tym, żeby Polska po 15 października była lepsza, a nie gorsza. A uważam, że taki jest dylemat. Nie, że może być tak, jak było, tylko może być jeszcze gorzej. I to uważam, trzeba zatrzymać.
Koalicja Obywatelska zaprezentowała listy wyborcze do Sejmu. Czy pan rozmawiał wcześniej, czy zabiegał o to, żeby na tych listach do Sejmu się znaleźć?
Powiem panu szczerze, ja o nic nie zabiegam i chciałbym to podkreślić.
Mhm. Czyli bierze pan pod uwagę fakt, że może pan jeszcze wystartować, zanim dojdzie do oficjalnej rejestracji list, z list właśnie Koalicji Obywatelskiej, w ramach której również pańska formacja Nowoczesna się mieści.
Że wszystko jest, no przecież wiadomo, że wszystko jest możliwe, dopóki <laughs> jeszcze coś nie jest zarejestrowane. Korekty na pewno będą, natomiast ja o nic nie będę zabiegał. Po pierwsze dlatego, że nie umiem zabiegać, a po drugie uważam, że to nie jest ten moment, żeby zabiegać o coś. Zawsze musi być jakby wspólna wizja wszystkich stron i ja bym nie chciał wchodzić w kwestie techniczne, skąd, gdzie i tak dalej. Natomiast ważne jest to, żeby to miało jakiś wydźwięk ogólnopolski, dwa, żeby tam było możliwe starcie z Konfederacją i trzy, żeby to miało wszystko jakiś sens. Ja o nic nie zabiegam, o nic nikogo nie proszę. Uważam, że mógłbym wnieść te 1, 2, 3 punkty procentowe może i można by je zgarnąć ze strony Konfederacji, przenieść na stronę opozycji, szeroko rozumianej opozycji, bo mówimy tylko o koalicji. Uważam, że jest krytyczne to, żeby do polskiego Sejmu w najbliższych wyborach weszła zarówno Lewica, jak i Trzecia Droga, jak i oczywiście, że Platforma miała, czy Koalicja Obywatelska miała dobry wynik. Taka jest polska racja stanu i na tym się należy teraz skupić.
Mówiąc o zabieganiu, nie miałem na myśli to, że pan stoi pod drzwiami Donalda Tuska i o coś go prosi, ale to, że politycy i nie tylko ludzie związani z polityką i nie tylko ze sobą po prostu rozmawiają, pewne rzeczy ustalają i jeśli ktoś może coś z wartością dodaną wnieść do danej listy wyborczej, no to po prostu takiej osobie jest oferowane miejsce na tej liście. I pytałem o to, czy pan rozmawiał z politykami Platformy, czy z liderami Platformy, bo to oni mieli największy wpływ na tworzenie tych list, o pana starcie do Sejmu.
Ja chcę panu powiedzieć tak, że rozmawiam z bardzo wieloma politykami różnych ugrupowań. Oczywiście nie rozmawiam w tej formule ani z Konfederacją, ani z PiS-em, ale rozmawiam z politykami opozycji i jesteśmy w kontakcie. Mogę tak to spuentować ogólnie tą odpowiedź na pana pytanie.
A rozmawiał pan z Donaldem Tuskiem, panie przewodniczący?
Mogę, wie pan co, ja panu podkreślam, rozmawiałem ze wszystkimi, w związku z tym proszę wyciągnąć wnioski właściwe z tej odpowiedzi.
Ale rozumiem, że jest jakiś problem z odpowiedzią wprost, tak czy nie, bo powtarzam, że ja zadaję pytania bez uprzedzeń, ale zadaję pytania w imieniu widzów i zastanawiam się po prostu, czy miał pan kontakt z liderami największych partii opozycyjnych i czy z samym Donaldem Tuskiem również pan rozmawiał na temat pana ewentualnego startu.
No bo, a ja nie będę zdradzał kuchni politycznej. Mogę powiedzieć tylko tyle, że nie będę zdradzał kuchni politycznej, bo to byłoby infantylne. W związku z tym mogę powiedzieć tyle, że jestem w kontakcie z politykami różnych partii opozycyjnych, natomiast kluczem jest to, że dzisiaj mamy recesję w Polsce i nikt nie mówi o kwestiach gospodarczych, co się wydarzyło po 8 latach PiSu. To jest ich wina, bo mamy wysoką inflację i niski wzrost, znaczy mamy recesję de facto, czyli spadek PKB. Co to znaczy? To jest 8 lat doprowadziło do takiej sytuacji i ja nie widzę na horyzoncie żadnej perspektywy istotnej poprawy wynikającej z polityki rządowej. I to jest, wydaje mi się, klucz. Ludzie chcą wiedzieć, czy będzie im lepiej, czy gorzej. Z czego wynika dzisiejsze ubóstwo, z czego dzisiaj wynika dzisiejsza inflacja. Dlaczego jest tak, że w Polsce znacznie wyższa niż w krajach Europy Zachodniej? Przecież to już nie jest putinflacja, to dobrze wiemy. Dlaczego jest tak, że Polska ma największy spadek wzrostu PKB? I jakie błędy rząd popełnił? Bo to jest i rząd, i NBP, to jest ich wspólna wina. Czyli za dużo pieniędzy na rynek, za mało inwestycji i to są konsekwencje ich 8 lat. Uważam, jak będziemy tylko rozmawiać o kwestiach personalnych, to wtedy nie wyjdziemy z kontrofertą polityczną ani gospodarczą dla Polaków. Ludzie nie chcą wiedzieć, proszę pana, gdzie kto startuje. Oczywiście to jest ciekawe.
No jak nie chcą wiedzieć? No ale panie pośle, no ja chciałem oczywiście o sprawach gospodarczych z panem porozmawiać, no ale jak może pan mówić, że ludzie nie chcą wiedzieć, kto z jakiego miejsca startuje, z jakiej listy?
Dużo ważniejsze,
Przecież to jest fundamentalna kwestia dzisiaj, bo gdyby to nie było ważne, to by Platforma Obywatelska, największa partia opozycyjna, która walczy o władzę, nie prezentowałaby kandydatów na listach, a kandydaci nie rozjeżdżaliby się po Polsce i nie walczyli o głosy.
no bo to będzie ważne, proszę pana.
No panie pośle, no dla wyborców to jest fundamentalne, kto z jakiej listy kandyduje.
Nie, to jest oczywiście istotne, ale to nie jest fundamentalne. Ważniejsze jest, co dana partia ma do powiedzenia, proszę pana, i co te osoby mają do powiedzenia.
Ale partia nie mówi w imieniu szyldu, tylko głosami partii politycznej są ludzie.
Ale po drugie, niech pan zauważy,
No panie pośle.
nie wiem, co pan mnie zapytał, bo pan mi nie dał skończyć, ale przypomnę jeszcze raz, że najważniejszy jest program, bo i najważniejszy jest program.
Nie no, pan długo mówi, ja zadaję pytania. Mhm.
I druga kwestia jest taka, że tak długo jak nie są listy zarejestrowane, to są prezentacje kandydatów.
A czy pan rozmawiał z politykami Nowoczesnej, z liderami Nowoczesnej, z przewodniczącym Adamem Szłapką o tym, żeby pańska partia rekomendowała pana na te listy właśnie?
O, już dawno, od kilku miesięcy zostałem rekomendowany przecież przez Dolny Śląsk i Mazowsze do startu do Senatu. Niestety dalej się z tym nic nie wydarzyło, także tyle bym chciał, nie chciałbym, po prostu nie ma wroga na opozycji, nie ma przeciwnika na opozycji. W związku z tym chciałem podkreślić jedną jeszcze raz rzecz. Uważam, że mogę skromnie, ale jakoś tam przyczynić się do lepszego wyniku opozycji, walcząc przede wszystkim z Konfederacją, punktując błędy gospodarcze PiSu, a one są ewidentne, wysoka inflacja i bardzo mocna recesja.
Ja o to zapytam za chwilę, panie pośle, ale chciałbym...
Ale proszę mi dać skończyć, proszę pana, no bo to nie jest rozmowa.
Ale to nie jest też tak, że polityk przychodzi i przez kilka minut cały czas mówi, tylko ja muszę w imieniu widzów i w imieniu redakcji również zapytać.
Ale ja nie przez, wie pan, ja mówię krócej niż pan.
Borys Budka mówił niedawno, że pan ma oczywiście szansę na start w ramach Koalicji Obywatelskiej, szeroko pojętej opozycji, jeśli uporządkuje pan sprawy ze swoją partią Nowoczesna, bo był pan w konflikcie z panem Adamem Szłapką. Czy pan te sprawy uporządkował?
Wszystkie sprawy są uporządkowane.
Mhm. Czyli ja rozumiem, że wciąż jest szansa, żeby Ryszard Petru był kandydatem w Warszawie, jak rozumiem, bo z tego okręgu będzie startował Sławomir Mentzen w wyborach parlamentarnych, ściślej do Sejmu.
Powiedziałem to na początku naszego spotkania.
Mhm. A czy pan bierze pod uwagę, że jeszcze może debatować przed tymi wyborami ze Sławomirem Mentzenem?
Ja oczywiście, że biorę pod uwagę.
A czy prawdą jest, że otrzymywaliście państwo obaj zaproszenia do kilku programów i Sławomir Mentzen po debacie w RMF FM odmawiał spotkań z panem?
Wie pan co, tak słyszałem, ale nie mam z nim kontaktu, także tak słyszałem.
Mhm. No porozmawiajmy o tych sprawach gospodarczych, panie pośle. Mówi pan, że mamy w Polsce recesję.
I chciałem tylko zwrócić uwagę, ja wiem, że to się mówi tak, ja nie jestem posłem, żeby było jasne, bo żeby też nie wpadło komuś.
Na ten temat... No jest pan byłym posłem, więc jak rozumiem, że pewne...
Byłem posłem, ale to jest ważne, żeby ludzie nie myśleli, że jestem parlamentarzystą.
No dobrze, panie były pośle, panie przewodniczący, jak rozumiem, że tak mogę się do pana zwracać. To pana nie uraża w jakiś sposób.
Nie, chodzi o to, żeby nie, chodziło mi o to, żeby nikt nie myślał, że jestem obecnie posłem RP.
No to być może jest pan przyszłym posłem, na pewno jest pan byłym posłem, członkiem Nowoczesnej. Porozmawiajmy o tych sprawach gospodarczych. Czy pana zdaniem Koalicja Obywatelska w wystarczającym stopniu podkreśla te wątki gospodarcze właśnie, wystarczająco głośno mówi o tych problemach, którymi Polska się zmierza dzisiaj, z którymi może się mierzyć w przyszłości, czy raczej dzisiaj ta uwaga jest skupiona na czymś innym, między innymi właśnie na sprawach personalnych, na listach wyborczych? Czy Platforma Obywatelska, pana zdaniem, największa partia opozycyjna, spełnia swoje zadania w tym kontekście?
Wie pan co, no, wydaje mi się, że bardzo był dobry akurat. I chciałem tu powiedzieć całkiem odpowiedzialnie, dobry był komentarz Donalda Tuska, który pokazał mapę Europy, gdzie wskazał, że Polska właśnie jest tą czerwoną wyspą, a nie zieloną, jak to było kiedyś. I to wydaje mi się jest dobra forma komunikacji. Ja rozumiem, że większość partii była skupiona na kwestiach personalnych, o dokładnie to jest ten tłit. <laughs> Uważam, że jest naprawdę niezły. Także nawet żałuję, że sam takiego nie wysłałem. Natomiast mogę powiedzieć tylko tyle. Uważam, że trzeba zejść z pytań referendalnych, bo to nie są pytania, które dotyczą ważnych spraw Polski, a wejść na gospodarkę i tam jest słabość PiSu. I zakładam, że pozostałe partie opozycyjne, czyli Platforma, Trzecia Droga czy Lewica, będą to podkreślać, bo tam jest największa słabość PiSu. PiS zarówno trzeba punktować, jak i również dawać kontrpropozycje. Oczywiście, jak wiadomo, nie ze wszystkimi propozycjami Koalicji Obywatelskiej się zgadzam, mam w tej sprawie inne zdanie, ale na tym polega szeroko rozumiana koalicja, że mamy prawo mieć inne opinie, natomiast nie będziemy ze sobą w tych kwestiach w trakcie kampanii polemizować.
A gdyby pan konstruował pytania referendalne i miałby pan zadać jedno takie kluczowe pytanie z gospodarką związane, to jakie by było to pytanie?
Nie wiem pan co, nie jestem przygotowany na to pytanie w tym momencie i po pierwsze nie widzę sensu przeprowadzania referendum w trakcie przeprowadzania wyborów parlamentarnych.
Po pierwsze. Po drugie, apeluję do Polaków, żeby nie brali udziału w tym referendum, czyli odmówili przyjęcia karty referendalnej. Po trzecie, zwróćmy uwagę, że było w 2003 roku referendum, które zostało jakby uznane jako ważne. Polska przystąpiła do Unii Europejskiej, jednocześnie deklarując przyjęcie euro. PiS wynik tego referendum bagatelizuje i nie bierze go pod uwagę. W związku z tym partia, która nie bierze pod uwagę wyniku referendum z 2003 roku, nie ma moralnego prawa w ogóle realizować kolejnego referendum. To ma tylko narzucić narrację w kampanii wyborczej. Uważam, że to jest błąd. Co do zasady uważam, że trzeba by zadawać pytania gospodarcze. Natomiast, jak pan pozwoli, no nie jestem przygotowany dzisiaj, żeby zwięźle odpowiedzieć precyzyjnie na jedno pytanie referendalne. Natomiast co do zasady, nawet nie ma sensu o tym rozmawiać, bo to jest chucpa i to nie jest poważne, bo te pytania do niczemu nie służą. One mają zasugerować, że po stronie opozycyjnej w tych sprawach nie jest okej. Jeszcze raz podkreślam, dzisiaj głównymi problemami Polaków to jest ochrona zdrowia, gospodarka, inflacja, edukacja. Tutaj wokół tych tematów należałoby zadawać pytania, a nie wokół tematów, które są pseudoproblemami, bo nie ma takich dylematów dzisiaj w Polsce, które są zadawane w referendum.
A jest pan za podwyższeniem wieku emerytalnego?
Jestem za tym, żeby Polacy więcej, dłużej pracowali w formie bardzo istotnych zachęt. Jestem zwolennikiem tego, żeby był równy wiek emerytalny dla kobiet i mężczyzn, na przykład 62 lata, i każdy dodatkowy rok pracy byłby istotnie premiowany w postaci wyższej emerytury, tak aby Polacy dłużej pracowali i mieli znacznie wyższe emerytury. I z pełną świadomością jakby konsekwencji niskiego wieku emerytalnego, czyli zupełna zmiana systemu w stosunku do tego, jakie jest dzisiaj podejście. Polakom się wydaje, Polkom i Polakom, że wcześniejsza emerytura jest dobra. Ona jest dobra w tym sensie, że człowiek zmęczony ma prawo nie pracować, tylko będzie niska. Wczesna emerytura jest niską emeryturą, późniejsza jest wysoka. Nie ma w ogóle żadnej akcji edukacyjnej, informowania, jakie są dylematy z tym związane. Jeszcze raz, równy wiek emerytalny dla kobiet i mężczyzn i bardzo istotne podwyżki w wysokości emerytury za każdy dodatkowy rok przepracowany. Na zasadzie bardzo mocnych zachęt, na tyle mocnych, że Polacy jako racjonalny naród, a jest bardzo, bardzo przedsiębiorczy, będą chętni dłużej pracować. I nie będzie dyskusji, jaki wiek emerytalny ma być, dlatego że będzie się opłacało dłużej pracować, jeżeli ktoś taką możliwość będzie miał.
Ale ten wiek emerytalny powinien być wyższy niż dzisiaj?
Powiedziałem 62 lata dla kobiet i mężczyzn i każdy dodatkowy rok pracy będzie rokiem, który podbija wysokość emerytury.
Bo Prawo i Sprawiedliwość tłumaczy zasadność tego pytania tym, żeby raz na zawsze oddać głos Polakom i raz na zawsze tę kwestię ustalić, żeby żaden kolejny rząd, nieważne kto będzie rządził, ale żeby nie miał zakusów do podwyższania wieku emerytalnego. Czy pana ta argumentacja przekonuje?
Nie, to jest śmieszne <laughs> po prostu, bo co to znaczy podwyższenie wieku emerytalnego? Można obniżać wiek emerytalny tak samo dobrze i Będą Polacy mieli niższe emerytury. Powiedziałem, jaka jest moja propozycja, czyli równy wiek emerytalny dla kobiet i mężczyzn i bardzo mocne premiowanie dodatkowego roku pracy, każdego dodatkowego roku pracy powyżej tego wieku.
Czy dzisiaj Polska jest w recesji, pana zdaniem?
Dzisiaj Polska jest w recesji i to jest wynik rządów PiSu, a nie światowej dekoniunktury. Oczywiście cały świat spowolnił, ale tak głęboko jak Polska spowolniła, to żaden kraj w Europie nie spowolnił. To wynika wyłącznie z błędów, czyli brak inwestycji, wysoka konsumpcja, bardzo wysoka inflacja, która zżera dochody Polaków i Polacy w związku z tym, że są biedniejsi niż byli, po prostu bardzo oszczędzają na wydatkach, a to oznacza po prostu spadki PKB w stosunku do sytuacji sprzed jakiegoś okresu.
No tylko, że niektórzy argumentują to tak, bo mówimy, odnosimy się do tych danych GUS-u, również do tej mapki z portalu czystagospodarka.pl opublikowanej przez Donalda Tuska, że spowolnienie gospodarcze jest pożądanym stanem i że po to te banki centralne podnosiły stopy procentowe, aby schłodzić gospodarkę. No i że to jest stan naturalny. Czy pan się z taką argumentacją zgadza?
No dobrze, ale Polski Bank Centralny musiał bardziej podwyższyć stopy niż inne banki, dlatego że za późno zaczął podwyższać, po drugie za dużo pieniędzy wlał wcześniej na rynek i rząd za dużo wydawał w stosunku do zarobków. W związku z tym efekt był taki, że te polskie stopy za późno, bardzo mocno zostały podwyższone, inflacji wcale nie zbito, czyli inflacja dalej zżera dochody Polaków. To jest główny problem. Nie jest to procentowe jako takie, tylko to, że inflacja zżera dochody Polaków i po prostu mniej zarabiamy niż poprzednio, czyli biedniejemy. I efektem tego, że jesteśmy biedniejsi niż byliśmy, jest to, że gospodarka zwalnia, bo Polacy mniej wydają. To nie jest stan pożądany. Jeżeli ktokolwiek mówi, że recesja jest stanem pożądanym gospodarki, powinien się natychmiast podać do dymisji.
Jadwiga Emilewicz, pani minister w rządzie Prawa i Sprawiedliwości, odnosząc się do tej mapki opublikowanej przez Donalda Tuska, jego wpisu, pisze, że za rządów Prawa i Sprawiedliwości Polska jako jedno z pierwszych państw Unii Europejskiej odrobiła straty w PKB wynikające z pandemii oraz utrzymała dobrą sytuację na rynku pracy. Skumulowany wzrost PKB, pisze Jadwiga Emilewicz, w latach 2021-2024 ma wynieść według MFW 16 ponad procent. To wynik znacznie lepszy niż średnia unijna. No właśnie. Czy pana to przekonuje?
To niech pogada z Polakami, niech spyta Polaków na tych swoich wiecach, czy czują tą skumulowany wzrost i czy im jest dzisiaj lepiej niż było kilka lat temu.
Mhm. Wicepremier Jacek Sasin wczoraj wieczorem na Twitterze poinformował, że ceny prądu w tym roku będą zamrożone na poziomie niższym o 5% niż o 5 punktów procentowych niż w 2022 roku. Niższe rachunki za prąd będą obowiązywać z mocą wsteczną od 1 stycznia przyszłego roku. To jeden z efektów przyjęcia ustawy o NABE. Gwarantowane dostawy energii, niska cena dla Polaków to nasze priorytety. Jak pan się do tego odniesie? Czy w ogóle nas na to stać, pana zdaniem?
No to ktoś za to... No właśnie pytanie, kto za to zapłaci, jakie są koszty, bo nie widziałem wysokości kosztów tego rozwiązania. Ale zauważmy, że to jest też forma walki z inflacją, która się nie sprawdziła w latach 70. ani w Stanach, ani w Wielkiej Brytanii.
Inflacją walczy się tylko w ten sposób, że się zmniejsza ilość pieniądza na rynku, a nie tego typu zachętami. W związku z tym pewnego dnia albo ktoś musi za to zapłacić wyższymi podatkami, albo pewnego dnia to rozwiązanie trzeba będzie zawiesić albo zmienić. I to też będzie jakby generowało wyższą inflację. W Polsce inflacja jest bardzo wysoka, wyższa niż te statystyki NBP poprzez różnego rodzaju tarcze, a tarcze z kolei kosztują i przekładają się znowu na więcej pieniądza na rynku i na wyższą inflację. Jest w kółko Macieju. Nie jest to skuteczna polityka, to jest skuteczna być może polityka PR-owa, natomiast Polsce grozi to, że będzie mieć inflację wysoką, relatywnie wysoką, ale znacznie wyższą niż w Unii Europejskiej przez cały ten rok i rok przyszły.
Panie pośle, niedawno, panie były pośle, przepraszam bardzo, niedawno Tomasz Lenz, kandydat Koalicji Obywatelskiej na senatora, sugerował, czy też mówił wprost, że należałoby w obecnych czasach, trudnych czasach, czasach inflacji, zawiesić tymczasowo wypłacanie 13 i 14 emerytury. Czy pan by się pod tym podpisał? Czy tak faktycznie ten czy kolejny rząd powinien tak zadziałać?
Ja zawsze jestem, wie pan co, ja wydałem książkę ostatnio, Gospodarka zwycięży, i tam piszę wprost, że 13, 14 emerytura powinna być wycofana, 500 plus powinno być tylko dla osób niezamożnych i te pieniądze zaoszczędzone z tego tytułu należałoby zarówno przeznaczyć na spłatę części długów, które Polska narobiła w ostatnich latach, ale przede wszystkim na ochronę zdrowia i edukację, gdzie wydatki na edukację są takie jak na 60 miliardów złotych wydajemy dokładnie tyle samo, co na 800+. To jest jakieś horrendum, że na program społeczny, gdzie nie wszyscy naprawdę potrzebują tych pieniędzy i on generuje jeszcze inflację, wydajemy tyle, co na niedoinwestowaną edukację i dlatego nie ma pieniędzy dla ani nauczycieli, ani na ochronę zdrowia, bo zbyt dużo wydajemy na wydatki socjalne.
Czyli Donald Tusk popełnia błąd, mówiąc, że co zostało dane, nie zostanie odebrane?
Ja panu przekazuję, jeszcze raz podkreślę, nie ma wroga na opozycji, nie ma różnych... Ja panu przekazuję, co ja przekazuję panu,
Ale ja nie pytam o to, czy są wrogowie na opozycji, tylko czy Donald Tusk ma rację, mówiąc o tym, że 500+ nie zostanie wycofane. Wręcz Donald Tusk chciał 800+, zwiększyć 500+ do 800+ od 1 czerwca. No i mówi wprost o tym, że 13 i 14 również nie zostaną odebrane. Czy to jest dobre podejście, pana zdaniem?
moje zdanie jest takie, że 500, 800 plus powinno być wyłącznie dla osób niezamożnych, a 13, 14 emerytura powinna być wycofana, ale w zamian za to być poważne i mocne waloryzacje emerytur i rent, bo emerytura nie jest prezentem.
Czyli dzisiejsi liderzy opozycji, którzy twierdzą, że nic, co zostało dane, nie zostanie odebrane, popełniają błąd, nie mają racji?
Ja uważam, że te pieniądze, które z tego tytułu byśmy zaoszczędzili, należałoby przeznaczyć na edukację i na ochronę zdrowia i na spłatę długów i zarówno w tych dwóch obszarach istotnie by się poprawiło i dzięki temu mogła być znacznie niższa inflacja, która byłaby niezauważalna w Polsce. Polacy przestaliby biednieć.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.